Siemka, siemka. Króciutko na chwilę. Zmiana kokpitu. No lecę akurat, zarejestrowałem to, co ostatnio kupiłem, tego małego bąka. To jest Toyotka MR2. Naprawdę takich samochodów jest tak mało, że ja szczerze mówiąc 16 lat trafiłem jedno. Akurat dobra kasa była, więc żal było nie wziąć. Ja sobie to troszkę poprawię, bo tam jest jeden mały mankament blacharski, dlatego myślę, że w Niemczech to nie był sprzedawany, tylko poszło na eksport. O tym osobno nagram wam coś, żebyście zobaczyli, jakie jeszcze autko można sobie trafić. Sorry, że trzęsie, no nic już nie poradzę, muszę statyw zmienić. Muszę zmienić statyw. Po prostu będzie lepiej. Ale wracając, bo się trochę zająłem czym innym. MR2, 1.8 benzynka, 140 koni, bez rdzy pod spodem, silniczek suchutki, mały mankamencik, ale to też wam pokażę, o co chodzi. Ktoś to skaszanił, po prostu naprawił nie jak należy. W Niemczech, żeby coś takiego poprawić, to trzeba było wydać tyle, ile to auto jest warte, więc bez sensu. U nas to się zrobi za niebotycznie inne pieniądze. Pogłos pewnie jest, no bo to jest kabriolet. W następnym filmiku zobaczycie, no autko frajda niesamowita, no takie już nietypowe, a stan, opona, wszystko 21 rok. Jestem zadowolony z tego samochodu, że się po prostu trafił, bo zostanie być może na dłużej nawet, bo to jest auto, które już nie traci na wartości. Te same pieniądze, które się dało, się za nie weźmie, nawet większe, także sprzedawanie nie ma żadnego sensu. Słuchajcie, krótko wrzucę troszkę zdjęć aut droższych, bo jest dużo zapytań. Wrzucam tańsze, ponieważ dużo ludzi szuka takich aut do pracy, ale droższe auta też są. Są miejsca, w których można kupić sobie samochód taki naprawdę lepszy jakościowo. Wiadomo, że to będą inne pieniądze, ale jeżeli ktoś się martwi o to, że to jest plac jakiś, czy place jakieś takie eksportowe, to nie. Jeżeli ktoś szuka też samochodu takiego z innej półki, ale jest w stanie zapłacić za niego pieniądze podobne jak u nas, z tym, że sprowadzi sobie to auto sam, będzie miał pewny przebieg, będzie miał bezwypadkowość, będzie auto ok. Takie miejsca też są, też mogę odwiedzać, nie ma żadnego problemu. Mail jest, kontakt do mnie pod każdym filmikiem, jest na zdjęciach, także proszę pisać, sporo ludzi się odzywa. Z tymi zleceniami to tak jak mówiłem, konkretnie, jeżeli ja mam jakąś zaliczkę, szukam auta, jeżeli nie ma, no to też mogę zerknąć, ale no nie przywiązuję do, wiecie, słowa rzucane na wiatr są innej wagi niż taki, jeżeli z kimś rozmawiam konkretnie. Mam zadatek na koncie, bo ja wam powiem, o co chodzi. Nie chcę swoich pieniędzy, jak mówiłem, w to ładować, a dwa, to jest niepotrzebne marnowanie czasu. No teraz jestem w Niemczech i sytuacja czysto techniczna. Znajduję taki samochód i teraz tak, dzwonienie, przelewanie pieniędzy na konto. Ja nie mam czasu, żeby tam godzinę, dwie czy trzy marnować, latać po bankach, wypłacać pieniądze. Czasami trzeba dać po prostu zadatek, jechać gdzie indziej, szukać innych samochodów. Ja nie mam czasu, żeby zasuwać po bankach, 3-4 godziny marnować, żeby w taki sposób działać. Po prostu nie mam na to czasu. A nie o to, o nic innego. Jeżeli ktoś chce, żebym komuś znalazł, szukał auta, nie ma problemu, ale ja jestem poważny i poważnie rozmawiamy i druga strona też musi do tego podejść poważnie, oczywiście w granicach zaufania, tak? Działam na rynku długo, ci, którzy ze mną byli, też wiedzą, że nie leję wody i to nie jest koncert życzeń, raz jest lepiej, raz gorzej. Czasem ktoś jest niezadowolony, bo nie wiem, miał wymagania wygórowane, aczkolwiek ktoś jest normalny, to wie, że to są auta używane i szukanie po komisach, po placach, a nie po salonach samochodowych. Jak ktoś chce w salonie w Niemczech, czy w salonie Audi kupić auto używane, też można, ale są w ogóle inne pieniądze. Słuchajcie, wrzucę trochę zdjęć z nowszych samochodów i tak jak powiedziałem, nie przedłużam, kontakt pod każdym filmikiem. Wrzucę później jeszcze następny z tego małego autka, bo chcę, żebyście to zobaczyli. I tyle, lecimy teraz 20 bodajże. Tak, jeszcze jest jakieś miejsce. Jeżeli nikt nie zrezygnuje, no to jest miejsce, więcej jak 2-3 osoby ze mną nie jadą, bo to nie ma sensu. Piszcie, jeżeli chcecie. Pozdrawiam, no co, miłego dnia.